Cześć, szczęść Boże kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chcę się podzielić takim krótkim świadectwem, tym co przydarzyło mi się dzisiaj na niedzielnej Eucharystii. Otóż podczas Komunii Świętej ludzie stali w rzędzie przyjąć Pana Jezusa, jedni w maskach, jedni bez, jedni przyjmowali do ust, a jedni na rękę. I w pewnym momencie zauważyłem, że kobieta przyjęła Pana Jezusa na rękę i nie przyjęła go przy kapłanie, tylko zaczęła wychodzić z nim na koniec kościoła. Więc natychmiast zareagowałem, podszedłem do tej pani i mówię jej, ma pani obowiązek przyjąć Pana Jezusa w obecności kapłana. Kobieta bardzo się zbulwersowała, no wręcz prawie zaczęła robić awanturę. Było to dość głośno, ludzie się patrzyli, a ja szedłem wzdłuż kościoła cały czas z nią i mówiłem jej, proszę przyjąć Pana Jezusa, ma pani taki obowiązek, proszę przyjąć Pana Jezusa. I wiecie, byłem skłonny, gdyby chciała wyjść z kościoła, ją zatrzymać siłą, ale podniosła maskę i w końcu przyjęła Pana Jezusa. I wtedy odszedłem od niej i sam poszedłem do Komunii Świętej. Ale na koniec mszy świętej podeszła do mnie do ławki i zaczęła robić mi awanturę i wyrzuty, że kim ja jestem, nie mam takiego prawa, nie mam zwracać jej prawa uwagi i tak dalej. Więc znowu zacząłem jej tłumaczyć, że takie jest prawo kościelne, taki ma obowiązek, że ma obowiązek przyjąć właśnie Pana Jezusa w obecności kapłana, ze względu na to, żeby uniknąć wyniesienia Pana Jezusa i profanacji. No chyba nie wiem, czy to w ogóle rozumiała, nie wiem dlaczego tak to jakoś wszystko się zadziało, być może ze swojej niewiedzy. W każdym bądź razie później rozmawiałem jeszcze w zakrystii oczywiście, na przykład z księdzem i z panią, a jedna pani mówiła, a nie, wie pan, ja nie będę zwracać uwagi, bo później mnie będą wyzywać. Wiecie, kochani, tu nie chodzi o mnie, tu nie chodzi o nasze dobre jakieś imię w tym momencie, tylko chodzi o to, żeby zareagować. Zachęcam do tego, żeby być czujny, bo tu chodzi o samego Boga, samego Jezusa Chrystusa, mojego Pana. To my, świeccy, tworzymy Kościół, tworzymy tą wspólnotę. I to był moment, kapłan udzielał Pana Jezusa, kolejna osoba podchodziła, ale to na nas, jeśli zobaczymy coś takiego, taką sytuację, to na nas spoczywa obowiązek, żeby dopilnować, żeby nikt nie wyniósł Pana Jezusa właśnie z Kościoła. Zobaczcie, nie wiem, porównam inną wiarę, choćby islamiści, wybija któraś godzina, czy to jest metro, czy to jest ulica, gdziekolwiek, oni rozkładają swój dywan i oddają cześć swojemu tam Bogu czy Allahowi. I my mamy być tolerancyjni, ale my we własnym kościele, we własnej świątyni, gdzie jest obecny żywy Jezus, boimy się zareagować. No to jest niepojęte w ogóle. A idą czasy, jakie idą, jest wszystko luzowane, Pan Jezus jest udzielany na rękę.
I jeszcze bardziej jest właśnie narażony na to, że może zostać wyniesiony właśnie po to, żeby go ktoś sprofanował. Więc zachęcam i proszę, żeby być czujnym, uważnym i właśnie patrzeć na ludzi, którzy przyjmują na rękę Komunię Świętą, co czynią, co robią, czy przyjmują w obecności kapłana, czy jednak próbują wyjść. No po to, żeby właśnie uniknąć wyniesienia Pana Jezusa. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię, cześć.